Dawaj, dawaj. Pogadaj z kimś, pogadaj z kimś.
Samyta. Wróć się. Chcesz po mojego kolegę?
Dawaj, dosiądź się do nich, dosiądź.
Hello, hello.
Hello?
Dobra, zestresowałem się.
Tu masz jakiegoś małpiszona.
Monkey.
Eres liviana.
Monkey brother.
Liviana.
Que te calles.
Liviana. ¿Cómo está?
O, idzie coś. Jakaś lolita.
Uci, kurwa, na Monkey. Monkey, monkey.
Oh.
Monkey.
Oh.
Monkey brother.
Yes.
Do you have sex?
How good.
What?
<laughs>
Witaj, chłopczyku. Witaj.
Gdzie oni mogą?
Kadek, na samej górze masz.
Patrz. Czekaj. Nie, poczekaj, naturalne rozmnażanie. <laughs> Poczekaj.
On cię nie widzi.
O, czarne dziecko.
Naturalne rozmnażanie.
Ja się jajkiem ekscytuję tutaj, a tu dziecko stoi. Jeszcze mi mówi, że tu jest, nie?
A widziałeś moją koszulkę, jaka ładna.
O, ładna taka.
Śpi na ten serwer jeden z drugim, a nie jakiś biały karzeł tylko ze mną siedzi.
To nie jest biały karzeł, to jest manekin w okularach i pacerek na plecach.
Bo mi skórki osłonili.
Żebyś zaraz jeszcze aparatu słuchowego nie potrzebował. Ma Chrystus, rozproszyć się i szukać Chrystusa.
Gdzie on jest? Dobra, dobra. Gdzie on tu jest?
Czy w środku, czy na zewnątrz?
Tak.
Gdzie tylko chcesz.
Dzięki za podpowiedź, tak. Znalazłem jednego.
O kurwa! Małpa!
<laughs> Kiedy by się...
Małpa! Ale jumpscare.
No. Był w tym domku.
Właśnie sprawdzałem ten drugi domek. Ale co to za choinka tam jakaś taka?
O. A nie wiem.
Jaka taka?
O! Znalazłeś. Widzę go, widzę. Za tą choinką jest, za tą choinką.
Choinka się rusza.
On ją ciągnie.
Jezus Chrystus opuścił to ciało. Mówisz?
Teraz... O kurwa, człowieku, teraz taki szatan we mnie <laughs> wstąpił.
Taki szatan?
Taki wielki, jak mój film.
No, ci mały.
Żaden. Czyli żaden.
No ale jaki?
No, czyli żadny.
Jak ty fiuta nie masz.
Właśnie.
Właśnie, w nie masz fiuta.
Właśnie, jak nie masz to.
Ty, otwórz tą szafkę!
Którą tą? Ty, to jest zamknięte.
Otwórz tą szafkę tutaj. Ja ją zamknąłem.
No i nie da się otworzyć.
Jak to wygląda?
Ciekawie, nie?
Ej, widać moje włosy. Włącz alarm.
To tylko niestety ręce zwykłe, a nie te.
Co to? Co to?
Ej, widzisz mnie?
O kurde.
Pomocy. Kadek.
O, słyszałem tasera, słyszałem tasera. Mam go!
Pomóż.
Mam go!
Zostaw mnie.
Otwórz szafkę. Tu jestem. Patrz, włosy moje.
<laughs>
Tu, włosy.
Ej, utknąłem.
Ale nie da się tego otworzyć.
Ej, utknąłem, pomocy.
Nie,
Nigdy mnie nie znajdziecie.
nie utknąłeś, masz stuna.
Pomóż.
Bo cię stejzerowałem.
Tu jestem.
Na ile? Ja się ruszyć nie mogę.
<laughs> No nie wiem, no.
Ej, panowie, tu jestem. Widzicie mnie?
Dem, no wracaj tam.
Kłódka.
A
Pomocy.
Pomocy, ja się ruszyć nie mogę.
Już podnoszę, jeżeli mogę.
Szafkę tam mu otwórz.
<laughs>
Pomóżcie mi.
Nie mogę ich otworzyć w ogóle, nie?
Prawym myszki, prawym.
Bo ja to zamknąłem.
Klikam mam zamknięty, nie mogę nic zrobić.
Wydaje mi się upośledzony, a mnie opętało. Ej, wrócił, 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 szybko, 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 wróć tu. Nie, wrócił, wyłącz to gówno. Weź to, po lewo, po lewo, po lewo, tu, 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 weź to do Ladema specjalnie.
Co?
On chciał zostać spałowanym. Pałujmy go. Pałę masz po lewo. Ty jesteś na dworzu czy w środku? Powiedz mi, powiedz.
Wy już go nie znajdziecie, on jest, że tak powiem, 2 minuty od was.
W środku. Jest na dworzu, w krzakach pewnie.
Ale tu jest dużo czasu. Chociaż tyle.
Widzisz mnie? Zbliżam się, to ja Jezus Chrystus.
Świecę!
Halo.
Widzisz, widzisz, widzisz. Kadekon, widziałeś już go. 16 sekund, twoja lewa.
Ja nie wiem, bo ja mam monitor ujebany, nie wiem, czy to on, czy to brud.
Nie, on jest na górze, ale ma 8 sekund, więc...
O, widzę, świeci, świeci. <laughs> Sygnały widzę świetlne.
<laughs> No, kod Morsa.
Zaś tutaj cię spałuję, tak jak lubisz.
Nie strasz mnie.
Szkodzi.
Wiem, że już można, wiesz. Jest! Tu jest! Dobra, dobra, dobra.
Dobra, dawaj.
Otwórz to, otwórz to, ja nie umiem tam skoczyć.
Dobra, dobra.
Otwórz to, ja jestem za gruby.
Dobra, dobra, dawaj, dawaj. Stary, uciekamy stąd. Oni są przyjemni.
No jestem.
Sierżancie, ci podpowiem, że oni w dupie mają twoją bramę.
No.
Ale wiesz, sierżant jest kurwa w wojsku, nie?
Zamknij dupę.
Stąd.
Aspirant jest w policji, kurwa.
O nie.
Ja się zaraz zaaspiruję, kurwa, na danie dupy.
Oni są tam.
No widzę właśnie, że jeden krąży, drugi wali mu.
Wii u, Wii Wii
Weź tym wyjedź, <laughs> weź tym wyjedź.
Wii, Wii, czemu, bo nie mogę.
Dawaj, dawaj.
Czekaj.
Dawaj do mnie.
Tak jest.
Ja kupuję czas.
Uciekłeś?
Ta.
Dobra. To uciekam też. Czekaj, muszę.
Jak on tam skacze.
Mogę tylko muzykę wyciszyć.
Kamerę sobie powiększ w monitorze.
W laptopie.
W rodzicach, nie wiem, gdzie oni uciekli.
Zostaw mnie.
Szeregowy.
To jest jeden.
Jest tutaj szeregowy.
Oła.
Przejechał mnie!
<laughs>
U mnie tu jest, tu jestem, kurwa.
Zamykam drzwi.
<laughs>
Na, to dobra.
Dawaj na pakę. Jedziemy na wycieczkę.
Ej.
Pakuję na pakę.
Dobra, otwórz to.
Już otwieram.
Proszę. Jest idealny moment na miniaturkę, tak ci powiem.
No byłby.
Czekaj, ty mam pulsem przy stój. Na dach wejdę.
Nie. No i rób screena, proszę bardzo, od przodu tylko.
<laughs>
O kurwa, co się dzieje?
Stój, stój!
Nie umiem ostrym driftem.
Zostawiłeś mnie!
To ja wyglądam.
Zostawiłeś Freddy'ego Fazbeara.
Ej, wracamy do więzienia.
<laughs>
Paki Freddy Fazbear was goni.
Idziemy zobaczyć, co z Yujim się dzieje. Witaj, chłopczyku. Daję, zostałem darmowe nagrody. Ej, misiu, misiu, co ty robisz? Masz może 2 złote na chlebek, mości panie. Hello.
Hello. Hello.
Hello.
Hello.
Hello.
Hello.
Do you like niggers?
Hello.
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 T-Rex, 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 T-Rex. Zgubiłeś się? <laughs> Chłopcyku. Siemano.
Hello, Murzyn friend.
Co się dzieje? Hello, hello. Do you speak English, my friend?
Go away.
Or Spanish?
Africa, go away.
Hello.
Hello.
Hello, my friend.
My friend.
How are you?
Why you are black, bro?
Black is good. <laughs>
Black is not good.
Why?
Because the police shoot you. Bang bang.
Chodź, pomogę ci. O, utknąłem w chwościku.